Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony StarDoctors dwadzieścia trzy. Na dzisiejszym odcinku pokażę wam jedno z wyzwań walentynkowych, czyli yy, zbierz bombonierki w przyjemnym parku, zielonych żywopłotach lub sklepowej sadybie. Ja wam pokażę dzisiaj wszystkie lokacje yy, na mapie. No, yy, pamiętajcie, żeby zostawiać subskrypcję pod tym kanałem i lajka pod tym filmikiem. Zbliżamy się do e, osiemdziesięciu subskrypcji. Teraz robię tygodniowe daily, bo pamiętajcie, że mnie nie będzie za tydzień, dwa tygodnie nie będzie filmów wrzucane. Miał być dzisiaj jeden v jeden, ale nikt ten, kto został wybrany, nie gra. Dobra, więc lecimy e, z gierką. Na, do zobaczenia. Już pierwszą lokacją to jest e, przyjemny park, niebieski domek, jakby można powiedzieć pierwszy. Ja wam poka- pokażę na mapie, gdzie on się znajduje. On się dokładnie znajduje tutaj, on jest jako pierwszy, tutaj się znajduje. I tutaj wchodzicie i tutaj jest, jest łóżko, to na tej szafce jest bombonierka, ją zbieracie. Dobra, teraz wam pokażę drugą lokację. Już drugą lokacją to też jest przyjemny park. E, to jest żółty domek. Na róg od tamtego, idealnie róg. On, jak wchodzicie przy drzwiach, to idziecie w lewy pokój i tutaj już macie i ją zbieracie. Teraz pokażę wam trzecią już lokację. Trzecią lokacją jest już yy, ławeczka na zielonym żywopłocie. Tutaj stała choinka. Yy, na ławeczce jest, nie wiem dlaczego się nie pokazuje, ale tutaj jest. Na ławeczce ładnie. No i tutaj ją zbieracie i powinna tu być. No. Ja wam teraz pokazuję czwartą lokację. No i już czwartą lokacją na tym odcinku jest yy, domek kolejny na zielonym żywopłocie. Yy, no, ten domek nie jest zbyt fajny. On jest dokładnie tu, to jest wielki piętrowy domek. Bombonierka znajduje się na tym stole. Dobra, teraz lecimy już do kolejnej lokacji. Lokacją jest domek na sklepowej sadybie. O, dokładnie ten domek. Ja wam pokażę bardzo kulturalne wejście do tej bombonierki.
Wchodzicie, a, tak, wchodzicie i tutaj jest bombonierka na łóżku, od razu przy schodach. A jak ktoś chce łatwiej, to może sobie tutaj zbudować, oczywiście wejść ma łatwiej. I pamiętajcie, że najlepszy na ten tryb, yy, do tego wyzwania jest tryb naparzanka. My, wy musicie po, yy, ten wziąć tylko trzy lokacje. Ja wam pokazałam w tym odcinku pięć. Yy, no i już dalej nie przedłużam. Yy, kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję pod tym kanałem, bo się zbliżamy do osiemdziesięciu i lajka pod tym filmikiem. Dobra.